No to ruszamy gdzie? Do Srebrnej. <laughs> Kawka. Piotrek, dyrektor generalny sportowy obiektu trasy Enduro Srebrna Góra w nowej odsłonie z nowym sponsorem tytularnym. Piotrek, bardzo Ci dziękuję, że mogę być Waszym ambasadorem w tym roku. Bardzo mnie to cieszy.
Nam również jest bardzo miło z tego powodu.
Rowerki czekają dla Was specjalnie. Jakie marki w tym roku rowerków macie?
N S Bajki.
Kurczak ziom!
Ziom?
Piotrek, powiedz nam, gdzie będzie, gdzie mam jechać teraz, gdzieś są zmiany względem zeszłego roku na trasach, bo to ludzi najbardziej interesuje.
Największe zmiany no, są na trasie D, bo praktycznie jest yy, w dziewięćdziesięciu procentach jest powiedzmy to przebudowana, no jest dużo dodanych nowych.
Czyli stary Redline, tak?
Tak jest, stary Redline, tak jest, od samej góry.
Od samej góry?
W zasadzie część zjazdowa się zmieniła, no bo na, wiadomo, na częściach podjazdowych bandy poprawione, rolerki, jakieś stoliki, yy, muldy po prostu pododawane.
Mhm. A co, bandy poprawiliście, hopki nowe? Mhm. Dużo roboty poszło.
Dużo roboty poszło, jest parę też fajnych hopek, tak więc no myślę, że jest, jest, to dalej, jest to dalej trasa podstawowa dla każdego, natomiast myślę, że teraz każdy będzie się tam fajnie bawił.
Dobra, Piotruś, a dalej? Podstawowa, tak. Można polatać. Dobra, Piotruś, a jeszcze jedna sprawa najważniejsza. Teraz mówiłeś coś, że jeszcze przy A żeście rzeźbili, tak?
Tak jest, przy A żeśmy rzeźbili, rzeźbili, generalnie każda trasa przegląd, przeszła przegląd zimowy, tak więc na każdej trasie poprawiliśmy, co trzeba było poprawić, a prace koparkowe jeszcze wykonaliśmy jakby na trasie A.
Mhm. Dobra, czyli jak będę teraz jechać, to jechać D i obczaić A.
I A. Dokładnie.
Dobrze. Najważniejsza rzecz, która wszystkich nurtuje teraz, temat F-line'a. Jak sytuacja wygląda?
Sytuacja wygląda w ten sposób, że jesteśmy umówieni z Niko na dwudziestego piątego maja, że przyszedł do Polski i zaczyna budować dla nas nową trasę.
Czyli ja jako ambasador będę mógł patrzeć i z nim, i z nim porozmawiać i, i polatać.
Oczywiście, oczywiście, no wręcz będziemy cię na to wydarzenie zapraszać.
Super, bo generalnie jeszcze jest taki sąsiad mój, bardzo fajny.
<laughs>
On mi, tak, i on mi bardzo dużo pomógł psychicznie w pokochaniu znowu jazdy.
Szymon, tak? No, Szymon to jest gość.
To na pewno przy, będzie też przyjemnie tutaj, bo to wasz też tytularny rider ze względu na sponsora, yy, przyjść.
Tak jest.
Idę się przywitać ze Zbigniewem.
Tak.
Dzień dobry. Dzień dobry. Nikogo nie ma. O, jest znowu Piotrek. Piotruś, powiedz, opaski są w tym roku?
Są zawsze i wszędzie i będą zawsze i wszędzie. Jest to podstawa naszego funkcjonowania i rozwoju, tak więc
Dobrze, to zaraz, zaraz sobie zakupię. Szyba jest, bezpieczeństwo jest.
Kar...
A, załóż maskę!
A właśnie, za...
Kominy, czekaj, załóż maskę. Mamy, mamy w tym roku nowe, customowe tra trasy enduro Srebrna Góra, proszę bardzo.
no ja mam przecież założoną. Tak, ja też mam założoną, tylko w kamerze nie widać. A powiedz, Piotruś, jeszcze jedną rzecz, jak teraz się umawiamy na, te, na jeżdżenie tarpanami, bo też na pewno będą chcieli rajderzy wiedzieć. Internetowo, telefonicznie, jak to wygląda?
Internetowo, formularz rezerwacji przez internet, tak jak było w zeszłym roku, fajnie to działało, nie tworzyły się kolejki, każdy był zadowolony.
Dobra, tutaj najedziemy, pokażemy, jak to wygląda wszystko. Nowy sponsor, N S Bikes, to chyba North Shore, tak? North Shore to chyba kiedyś było.
Tak jest.
Czy Nacjonalsocjalizm?
I enduro.
O, enduro. No nie, nie moja już firma, ale, ale fajni ludzie ją kupili.
Tak. Tutaj.
Trening musi zostać odbyty.
Tak jest.
A przed centrum dwie perełki po lifcie piękne. A! Ja cię sunę, proszę Państwa. Normalnie jak w B M X-ie tutaj jest rozwiązane u mnie. Ostre koło. Nie, pinion drive. Ja cię sunę. Ten rower kosztuje tyle, co mój kamper. Albo i więcej.
Everywhere, everywhere, everywhere I go, everywhere that I've been, the only thing I see is, is beautiful people, beautiful people, beautiful people, beautiful people. Oh, don't you know, don't you know, oh, beautiful, don't you know, oh, don't you know, don't you know, oh, beautiful, don't you know, no, no, live your life, live your life, let the love inside. It's your life, it's your life, your beauty's deep inside, inside you. Don't let 'em bring you down, no. The beauty is inside of you. Don't let 'em bring you down, no. Oh, don't you know, don't you know, oh, beautiful, don't you know, oh, don't you know, don't you know, oh, beautiful, don't you know, no, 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 no.
Jesteśmy na trasie D Redline. To już jest końcówka prac tutaj. O, ogromna ilość roboty została włożona w tą trasę. I naprawdę jak rolki są zrobione tak, że na mańku fajnie wchodzą, można je pompować, można skakać dla wszystkich, dla, dla początkujących, dla lepiej jeżdżących. To kolega właśnie z Bielawy to wszystko szejpował, zaraz go pokażemy.
Piotruś, tutaj mamy kolegę. Przedstaw się proszę, tylko trzeba mówić głośno, bo mam słaby mikrofon.
Cześć. Cześć, Kamil Sobul.
Tak, to jest kolega, który jest odpowiedzialny za hopy na D. Tak? Na linii D.
No, znaczy koparkowy bardziej, ja tylko profilowałem.
Koparkowy, skromny chłopak, czyli ogarnia.
Profilowałem.
Czyli i kolega mnie zaprosił do siebie do Bielawy na wspólne jeżdżenie do, na swoje ścieżki, tak?
Na dzikusa, tak.
Zajebiście, bardzo się cieszę. Ziom.
Burgery.
Burgiery, ziom.
Przyniesiesz?
Świetna trasa, trochę fizyczna jak na taki rower enduro wielki niejezdny, ale na sztywniaczkę czy na mniejszy rower petarda. Także fajne rolki, idealne do nauki pompowania. Trasa D w takich okolicznościach to jest naprawdę fajna, fajna perełka. Jadę, pozdrawiam.
The beauty is inside of you. Don't let 'em bring you down. No. Oh, don't you know? Don't you know? Oh, beautiful. Don't you know? Oh, don't you know? Don't you know? Oh, beautiful. Don't you know? No, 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 no. Beautiful people, beautiful people, beautiful people, beautiful people.
No i taka sytuacja, nikogo już nie ma. Moja ulubiona pora dnia do jazdy, czyli koniec dnia. Zjechałem dwa razy tego redline'a i kurczę, dobry trening, jak na pump tracku. Zapraszam was serdecznie, pozdrawiam. Podbiły właśnie tutaj tam do mnie dwa małe ziomki i mówią, że śledzą kanał, więc specjalnie dla was będziecie na kanale. Jak się nazywacie?
Tomek, Dominik.
I co, latacie tutaj po trasach?
Mhm.
To ciebie mama rok temu szukała, co się zgubiłeś?
Chyba nie.
Aha, no to dobrze.
Kolegę. Kolegę.
Kolegę, no.
Stasiek.
Dobra, trzymajcie się chłopaki, fajnie, na razie.